Kompleks pump tracków w Brzoziu został wzbogacony o betonowy skatepark, który stanowi bardzo fajne, funkcjonalne dopełnienie całego obiektu. Skatepark składa się z dwóch części. Jedną z nich jest betonowy bowl z fajnie rozrzeźbionym copingiem, z różnymi detalami, które dają fajną możliwość jazdy, oraz z części streetowej, która posiada wszystkie niezbędne elementy, takie jak grindboxy i poręcze, aby móc rozwijać się trikowo zarówno dla początkujących, jak i dla zaawansowanych riderów.
Projekt jest o tyle ciekawy, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, pomimo tego, że ma stosunkowo małą powierzchnię, około 100 m2. Bawiliśmy się świetnie, budując tego bowla. Na etapie budowy już wiedzieliśmy, że to miejsce będzie się cieszyło powodzeniem. Przetestowaliśmy skatepark i muszę powiedzieć, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty.
Udało nam się zrealizować bike park. Jest to jedyne takie miejsce w regionie. Jest odpowiedzią na potrzeby młodych osób, młodzieży, ale także dzieci. Chociaż można też zaobserwować, że i dorośli się dobrze bawiąc. Zapraszamy serdecznie do gminy Brzozie, najpiękniejszej gminy w Polsce, na nowoczesny bike park.
Jesteśmy właśnie po otwarciu obiektu w Brzoziu. Niesamowita energia, ogromna frekwencja pokazała, że był to bardzo potrzebny obiekt w gminie. Zostawiamy po sobie 190 metrów dużego pumpa, 35 metrów mini pumpa, 130 metrów kwadratowych świetnej skate plazy z bowlem oraz 350 metrów bardzo fajnego single tracka dla początkujących.